Witam. Słuchajcie, dzisiaj kilka słów o taryfach dynamicznych, które zostały wprowadzone od dwudziestego czwartego sierpnia w sumie. Te taryfy zostały wprowadzone na mocy prawa, więc ci duży sprzedawcy typu P G E, Tauron, Energa, Enea musiały takie taryfy dynamiczne zaproponować swoim klientom. Te taryfy dynamiczne opierają się na cenach towarowej, w towar, na towarowej giełdzie energii, to żeby każdy tam mniej więcej kojarzył, o co chodzi. Taka taryfa dynamiczna może działać na przykład w zastępstwie. W tej chwili macie taryfy G jedenaście, G dwanaście, G dwanaście W, czy tam G trzynaście nawet chyba jest. I w tej chwili można, powiedzmy, przejść na taryfę dynamiczną. Od razu taka sprawa. Nie jest to obowiązkowe, przynajmniej na razie, dla wszystkich tych, że kiedyś, to zaraz powiedzą, że kiedyś na pewno przejdziemy. Nie, nie jest to obowiązkowe, a jeżeli, czyli nie musicie, możecie, jak chcecie. I co jeszcze, czyli jakbyście nawet przeszli na takie taryfy dynamiczne i nie spodobało wam się rozliczenie, no to wtedy też możecie, powiedzmy, w każdej chwili wrócić do swojej taryfy, na przykład G jedenaście czy G dwanaście, tak? Tak na sam początek. I teraz jeszcze druga sprawa, żeby też każdy y, wiedział, że przy tych cenach, y, taryfach dynamicznych, y, nigdy nie będzie tak, że zapłacicie zero złotych, chociaż za energię, za jeden, jedną kilowatogodzinę nigdy nie zapłacicie zero złotych. Nigdy. Tak niestety nie będzie. Przykre, ale prawdziwe. Chociaż na giełdzie będą dni z minusowymi cenami, czyli na przykład będzie jedna kilowatogodzina kosztowała minus dwadzieścia groszy czy trzydzieści groszy, ale niestety wy zawsze, wy, my zapłacimy zawsze jakąś kasę. I to niestety dość dużo. Dlaczego tak jest? Za chwilę Wam postaram się to wytłumaczyć. Dobra, lecimy dalej, a więc tak jak Wam powiedziałem wcześniej, to prawo nakazało dla tych dużych sprzedawców energii, czyli takich jak P G E, Tauron, Enea, Energa, wprowadzenie tych taryf dynamicznych. I te taryfy zostały wprowadzone od dwudziestego czwartego sierpnia. Lepsze, gorsze, ale taka oferta jest na stronach sprzedawców, tak? Czyli tych właśnie dużych Beach Energy, czyli dużych firm energetycznych. Czy opłaca się teraz, może powiedzmy tak, czy opłaca się przejść na taką dy-, taryfę dynamiczną, czy nie, to jest naprawdę trudno dzisiaj powiedzieć, bo możliwe, że niektórym osobom, niektórym będzie się to w jakiś sposób opłacało, a innym zupełnie, totalnie nie. To zależy od tego, czy, jakie macie spożycie, kiedy najwięcej energii zużywacie, czy jesteście takim czynnym jakby konsumentem, czyli sprawdzacie codziennie, aha, jutro będą ceny takie i takie i potraficie na przykład dostosować swoje zużycie energii do tych cen godzinowych, z tym, że te ceny godzinowe, jak tak już też mówiłem, nigdy nie będą o wartości zero złotych.
W ogóle na przykład Enea wprowadziła tą ofertę z cenami dynamicznymi i co się okazuje, że na dzień dobry od razu pokazała środkowy palec, tak to można powiedzieć, bo opłatę handlową zrobiła, słuchajcie, tam w kwocie sto dziewięćdziesiąt albo dwieście dziesięć, czyli powiedzmy dwieście złotych. Co to oznacza? Że nawet w miesiącu, jakbyście nie wzięli jednej kilowatogodziny z sieci, to dwieście złotych musicie minimum zapłacić dla Enei. Więc to jest takie, no, pokazanie, jak Wam już mówiłem, nie? No, co tutaj jeszcze? Teraz tak, na przykład P G E wprowadził coś takiego, że jak będzie na giełdzie tej towarowej cena minus dziesięć groszy, minus dwadzieścia groszy albo minus trzydzieści groszy, to P G E wprowadziło, że będzie to rozliczało po zero, czyli nie będziecie mieli tego minusa, tylko będzie wartość energii liczona jako zero plus marża. Marżę P G E akurat ma chyba najniższą, dziesięć groszy będzie doliczała do każdej kilowatogodziny, czyli na przykład na giełdzie jest minus trzydzieści, oni policzą zero, do tego dodadzą swoją marżę dziesięć groszy i energia w tym momencie kosztuje dziesięć groszy, co też jest taką troszkę, nie troszkę, tylko taką ściemą, bo do tego trzeba cały czas doliczyć jeszcze wszystkie opłaty przesyłowe, które w wypadku akurat P G E wynoszą około pięćdziesięciu groszy, czyli najtaniej energię, jak będą ceny minusowe na giełdzie, kupicie za sześćdziesiąt groszy brutto, już z przesyłem, z V A T-em i z tymi innymi wszystkimi opłatami, które zostaną Wam tam doliczone. Takich dni z cenami minusowymi jest w miesiącu kilka. Najczęściej są to dni świąteczne, sobota, niedziela, weekend. I wtedy może miałoby to jeszcze jako taki sens. Zawsze na przykład, szczególnie w ostatnich dniach, wieczorowe pory, wieczorowe ceny energii kształtują się wyżej niż cena ta jest minimalna, czyli obowiązująca obecnie pięćdziesiąt groszy netto za kilowatogodzinę, ta taka zamrożona, tak? Więc tam cena jest sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt groszy. Ja widziałem z dwa tygodnie temu nawet po złotówce było, więc wtedy te opłaty automatycznie Wam wzrosną, czyli zapłacicie z giełdy siedemdziesiąt groszy plus dziesięć groszy marży to jest osiemdziesiąt groszy, plus przesyły pięćdziesiąt groszy, czyli zapłacicie złoty trzydzieści, więc drożej niż byście kupowali tą, tę energię w tej zwykłej, podstawowej taryfie G jedenaście. Także tutaj naprawdę trudno powiedzieć. Ogólnie Jakby taką najbardziej dokładną tą taryfę, tą ofertę przedstawiło P G E. Wszystkie inne, Tauron na przykład nie wprowadził, a w P G E opłata handlowa to pięćdziesiąt złotych, czyli tu też na dzień dobry macie, że jeżeli nawet nie weźmiecie kilowatogodziny, pięć dych i tak będziecie musieli zapłacić. Tauron, w Tauronie nie wiadomo, czy będzie, tar-, oni tą ofertę jeszcze tak przygotowali chyba nie do końca, wystawili ją, bo musieli, ale ona pewnie jeszcze tam będzie jakoś w jakiś sposób korelowana ze względu na to, że, że na dzień dzisiejszy pewnie nikt się nie zdecyduje tak autom-, z automatu pójść na te taryfy dynamiczne, bo to też naprawdę chyba, nie wiem, no to zależy od y, indywidualnego zużycia energii każdego gospodarstwa, czy to w domu, czy w mieszkaniu, y, kiedy go zużywacie, to każdy musiałby sobie tam przeliczyć i tak dalej. i tak dalej. Ale Tauron na przykład, z tego co ja tam szukałem, nie mogę znaleźć opłaty handlowej, więc tak jakby nie było tam opłaty handlowej, ale tutaj nie jestem pewien. Też nic nie ma informacji, jak będzie liczona cena, czyli na przykład minus dwadzieścia groszy, jak jest na giełdzie, plus marża, oni mają marżę z tego co pamiętam jedenaście groszy, czyli byłoby wtedy minus dziewięć, no ale do tego oczywiście dojdą jeszcze wszystkie jakieś tam inne opłaty i też zapłacicie w granicach pięćdziesięciu groszy, o ile tak będzie, bo tylko P G E, jak Wam powiedziałem, powiedziało, znaczy w ofercie ma przedstawione, że jeżeli cena będzie ujemna, to będzie liczone to jako zero złotych, no i potem te wszystkie inne opłaty, tak, dopłaty. Enea, Energa i Tauron nie przedstawił tego, czy będzie też liczył po zero złotych, czy będzie liczył to minusowo, ale to nie znaczy, pamiętajcie, żebyście nie dali zwieść jakimś handlarzom, handlowcom, którzy będą dzwonili i namawiali Was na to, żebyście przeszli na cenę tary-, tą dynamiczną, taryfę dynamiczną. Tutaj też nie mylić z tymi cenami godzinowymi, y, które obowiązują, mm, które są też na terowe, towarowej giełdzie energii, ale są przeznaczone dla prosumentów, bo to zupełnie jakby dwie inne sprawy, aczkolwiek też z tych sam, z tej samej giełdy i po tych samych cenach jak gdyby liczone. Tylko prosumenci to jest zupełnie inna sprawa i ceny godzinowe, a tutaj taryfy dynamiczne i ceny w taryfach to jest też zupełnie inna sprawa. Chociaż podobne wartości mają, tak? No i tyle. No nie wiem, czy tutaj warto, moim zdaniem na dzień dzisiejszy to byłoby chyba nie warto, chyba że naprawdę miałbym jakieś duże zużycie energii w sobotę, w niedzielę, w wolne dni i to w ciągu dnia, nie wieczorem już, bo wieczorem są bardzo wysokie ceny. Rano to pewnie by wychodziło tak koło tego samego, co i tak płacę w tej chwili, gdybym miał normalną G jedenaście taryfę.
Czyli mógłbym zarobić tylko w weekendy na tym, nie? Żebym miał te przez kilka godzin, gdy ceny są ujemne albo bardzo niskie, to wtedy bym płacił mniej, ale pewnie wieczorem kilka godzin, które jest bardzo drogie, już by to może zniwelowało, może byłbym troszeczkę na plusie, ale to jest trudno powiedzieć. Pewnie zaraz ktoś się znajdzie, kto to wyliczy tam, bo są chłopaki, którzy na kanałach, którzy to tam potrafią posiedzieć i te tabelki ogarnąć i policzyć. I tyle. No, czy się opłaca? Według mnie, no, może niektórym osobom będzie się to opłacało, jak będzie takim naprawdę czynnym klientem, czyli czynnym użytkownikiem odbioru energii. Będzie cały czas pilnował, kiedy może włączyć bufor, bo są akurat ujemne, więc wtedy będzie ceny, będzie płacił mniej, nieujemne ceny będzie płacił, tylko będzie płacił powiedzmy pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt groszy za tę energię, a nie złoty dziesięć, tak? Mówiąc o tej taryfie e, normalnie G jedenaście, bo jeżeli teraz powiązalibyśmy te taryfy dynamiczne z taryfą G dwanaście e, czy G dwanaście W, to tutaj według mnie to tak naprawdę chyba nie ma sensu, bo w tych taryfach G dwanaście e, tam jest tak i opłaty te przesyłowe są niższe w tych tanich godzinach, w tych tanich godzinach jest też energia niż, tańsza, nie we wszystkich znowu firmach, ale jest. Przesył we wszystkich firmach a w sumie jest tańszy w tej, w nocy i tam w ciągu dnia przez te dwie godziny. Także tutaj dla każdego to do przemyślenia. Według mnie te taryfy dynamiczne nic nie zmienią. Bardzo mało ktoś, mało, pewnie bardzo mało osób z nich skorzysta, ale tutaj właśnie, żeby też przede wszystkim chodzi o to, żebyście nie myśleli, że nie będziecie płacili za prąd, a tak może się zdarzyć w pewnych telefonikach od różnych panów handlowców czy pań, które będą was mamiły tym, że jak będzie prąd minus dwadzieścia, to będziecie mieli za darmo minus dwadzieścia groszy na towarowej giełdzie energii, to będziecie mieli prąd za darmo. Nie, energii nie będziecie mieli za darmo w zasadzie nigdy. Tak żeby jeszcze raz, żeby nikt nie dał się zwieść handlowcom, że jak będzie energia po zero albo minusowe ceny, to będziecie mieli prąd za darmo, bo to jest totalna ściema. To to samo może wystąpić, co występowało i jeszcze występuje, występuje z fotowoltaiką na dachu, czyli z panelami. Handlowcy dzwonią i obiecują Wam e, cuda wianki i mówią, że będziecie mieli prąd za darmo, jak założycie panele. Nie, w obecnych systemach rozliczeniowych nie ma prądu za darmo, niestety, bo się zaplątałem na samym końcu z tym fotowoltaiką i tak sobie pogadałem, jak pogadałem. Także trzymajcie się, pozdrowionka.